Witajcie na kanale Automobilizacja. Dzisiaj zajmę się montażem sportowego filtra powietrza firmy K&N do mojej Hondy PCX 125. Ten sportowy filtr powietrza to jest filtr panelowy do montażu w miejsce fabrycznego filtra powietrza w tym samym airboxie. Wygląda on w ten sposób. Natomiast jego budowa jest inna. Geneza utworu jest taka, <laughs> że mam już zamontowany tłumik sportowy Arrow. Tutaj bardzo dobrze mi się spisuje, bo czuję wzrost elastyczności, czuję poprawę, czuję podniesienie, no, skrócenie czasu przyspieszania do 60 do 100, bo w czasie przyspieszania od 0 do 60 ten czas mi się skrócił przy samym tłumiku o pół sekundy i o 3 sekundy do 100 na godzinę. Spadł mi z 19 na 16 sekund, także jak na tą pojemność to jest bardzo dzielnie. To jest na 12 koni, to jest niespełna 12 koni. To jest świetny wynik, ja jestem zadowolony. Bardzo przyjemnie mi się teraz jeździ, ponieważ jest jeszcze pewien potencjał. Chciałem odetkać tą część dolotową, czyli chciałem, żeby silnik nie był przytłumiony tym filtrem fabrycznym, a żeby miał pełen przepływ, żeby mógł w cudzysłowie oddychać pełną piersią. Przy tak małej pojemności, przy każdej pojemności tak naprawdę możemy odczuć różnicę. Natomiast tutaj zdecydowałem się na filtr sportowy, ponieważ mam już zamontowany tłumik końcowy sportowy. Więc skoro odblokowany mam wydech i to jest duży nakład środków, więc dlaczego, jak powiedziało się A, nie powiedzieć B? Dlatego zakupiłem filtr panelowy. Nie jestem zwolennikiem montowania stożków, dlatego że nie startuję w wyścigach. Ten skuter ma mi służyć do normalnej, codziennej jazdy ulicznej. W związku z tym trochę obawiam się, że gdzieś jak koło zaciągnie wodę, błoto, jakieś paprochy z ulicy, to może mi się szybko zabrudzić. Dlatego zdecydowałem się do airboxa założyć taki panelowy filtr, tak to Amerykanie nazywają. To jest produkt amerykańskiej firmy K&N. A filtr posiada gwarancję 10 lat lub miliona mil, czyli 1 610 000 kilometrów.
Tak naprawdę jest tutaj w instrukcji montażu, w instrukcji produktu opisane, że jest to produkt na dożywotnie życie, dożywotni produkt dla danego pojazdu, w tym przypadku PCX-a. Producent podaje, ten filtr jest niezmienny, niewymienny, to znaczy jego się nie wyrzuca. Ten filtr co najwyżej, jeśli jest zabrudzony, czyścimy go i montujemy z powrotem. On ma troszkę inną budowę, ponieważ on jest papierowy i dlatego tam są 4 do 6 warstw bibuły. Nie bibuły, to jest tworzywo sztuczne. Producent podaje, że co 80 tysięcy kilometrów powinniśmy wyczyścić ten filtr. Do tego celu służą specjalne środki. Jest to detergent rozpuszczający brud firmy K&N oraz olejek, czyli jeśli już najpierw spryskujemy brudny filtr tym specjalnym rozpuszczalnikiem tej samej firmy, zostawiamy na 10 minut, przepłukujemy wodą, a jak nam wyschnie, wtedy nanosimy specjalny olejek. Tam są dwa pojemniczki, jeden ma 230, drugi 320 ml. Obecnie czekam, natomiast czekam na przesyłkę, natomiast do montażu nie jest mi to potrzebne, ponieważ ten filtr <laughs> raz, że jest nowy, czysty, a dwa, jest on już zaimpregnowany tym specjalnym olejkiem, który ma wyłapywać nieczystości. Dlatego też nie będę czekał, ale zademonstruję Wam następnym razem, jak wyglądają te środki do czyszczenia. Także producent podaje, że czyścimy tutaj filtr co 80 tysięcy kilometrów. Konkretnie jest wymieniona liczba 50 tysięcy mil, co w przeliczeniu daje nam około 80 tysięcy kilometrów. Uważam, że co 10 tysięcy w przypadku PCX-a to będzie jak najbardziej zasadne. Zresztą zajrzę tam po paru tysiącach, będę widział, jak to wszystko się brudzi i wtedy to ocenię, także trudno z góry zakładać. Natomiast spodziewam się pewnych wyników, spodziewam się wzrostu elastyczności. Producent podaje tutaj, deklaruje wzrost mocy i elastyczności, więc powinienem troszkę zyskać na elastyczności, może nie akurat od startu zatrzymanego do 100, ale w momencie, kiedy tam jedziemy z ronda, wyjeżdżamy albo potrzebujemy gdzieś tam ominąć rowerzystę, odkręcamy do końca, no to wtedy spodziewam się, że powinno to pomóc. Oprócz tego zastosowanie takiego filtra w dolocie spowoduje zmianę barwy dźwięku, zmianę barwy głosu silnika. Będzie on bardziej basowy, będziemy bardziej słyszeć, jak to powietrze jest zaciągane w momencie odkręcenia gazu do końca. Także spodziewam się też dodatkowego efektu akustycznego. Oczywiście to jest raczej takie miłe dla ucha, ponieważ tłumik ma homologację na poziom hałasu, w związku z tym tu nie jest mój taki cel, natomiast powinno to być miłe dla ucha. W związku z tym zabieram się do pracy. Próby drogowe będę przeprowadzał, jak tylko pozwoli na to pogoda. No bo w tej chwili mamy już taki czas, że raczej trzeba wypatrywać którejś godziny słonecznej. No i czekamy na upragniony sezon motocyklowy, na marzec, na końcówkę marca. Wtedy już powinno być przyjemnie, będzie można w pełni rozwinąć skrzydła, sprawdzić. Wydaje mi się, że powinienem zyskać trochę w przypadku prędkości maksymalnej. Producent podaje tutaj 5%. Na tłumiku zyskałem 13% mocy i 2,5% momentu obrotowego. Tak wynika z wykresu. Ja to potwierdzam oczywiście na próbach drogowych. Potwierdziłem to, więc tutaj tkwi dodatkowy potencjał. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze się sprawowało i będę mógł Wam zdać relację, jak wygląda sprawa z użytkowania, z testów drogowych. Chciałem pokazać Wam jeszcze dwie naklejki, które w tym filtrze są. Stop, do not discard. Nie wyrzucać. Chodzi o to, że nakleję wewnątrz, żeby kolejni właściciele tego motocykla, kiedy ja już go sprzedam, żeby <clears throat> wiedzieli, że jest taki produkt zamontowany, że on nie jest doczesny, czyli o, jest brudny, wyrzucamy go do śmieci, bo tutaj jest cała instrukcja na ten temat, na temat zanieczyszczenia środowiska i tak dalej opisana. Jest też naklejka, którą można, o, tutaj się troszkę odbija, bo to jest biały napis K&N, więc umieszczę go gdzieś wewnątrz. To myślę, że wewnątrz airboxa, bo raczej nie będę chciał obklejać, bo jestem zwolennikiem takiego stylu cichociemny.
Czyli na zewnątrz nic nie widać, a tak naprawdę zasuwa. No i o to mi chodzi. Może nie tyle nie widać, bo słychać ten soczysty dźwięk tłumika Arrow, więc jakiś zwiastun jest, że coś tam się będzie działo, coś tutaj, coś jest podłubane. Tak więc do środka airboxa mam zamiar nakleić. No i z prób drogowych znam Wam relację. Także teraz zabieram się do pracy i zapraszam. Wymiana filtra powietrza to jest prosta sprawa. Tutaj jest airbox. Mamy 7 wkrętów tak naprawdę. 4 są widoczne od góry i 3 są widoczne. Jeden z boku i 2 z dołu. I to jest od wszystko. Na razie nie rozpakowuję tego filtra, gdyby czasem odpukać coś było nie tak, będę go mógł zwrócić. Natomiast tutaj jest troszeczkę kręcenia. Pomogę sobie wkrętarką. Wyciągam filtr i pokażę Wam, jak wygląda filtr po 2,5 tysiąca kilometrów. Zdjąłem pokrywę od airboxa. W środku czysto, tak jak było wcześniej. Tutaj jedynie widoczne delikatne zapocenie od strony odmy, od odpowietrzenia silnika. Gdzieś troszeczkę tu jest, jak silnik oddychał, to gdzieś wyrzucało tutaj jakieś opary oleju. Filtr, jak widać, po 2,5 tysiąca kilometrów jest czyściutki. Filtr jest naprawdę czysty. Odwrócę go w drugą stronę. Tutaj też widać, że jest naprawdę czysty. Jedynie od strony odmy delikatne zapocenie, ale myślę, że jest bardzo dobrze. Przedmuchów dużych nie ma, więc zaraz to wszystko wyczyszczę. Wyczyszczę tutaj to miejsce i przyłożę nowy filtr. Będę zaraz go rozpakowywał. A czy on pasuje? Myślę, że tak. Zrobimy inaczej.
Nałożę jeden na drugi. Z grubsza mi pasuje. Wygląda ok. Zobaczcie pod światło. Tutaj widać, jak ten filtr jest przezierny. Widać światło z drugiej strony lampy. Akurat pod lampę to podłożyłem, więc można zauważyć, że tak jak producent deklaruje, jest filtracja, ale będzie zagwarantowany dużo większy przepływ powietrza w stosunku do fabrycznego filtra. Ten filtr wykonany jest z pewnego rodzaju tworzywa sztucznego, z elastomeru gumopodobnego. Jest elastyczny. Nie jest to twardy plastik, tak jak w przypadku filtra fabrycznego. Zauważyłem jeszcze jedną różnicę w stosunku do filtra fabrycznego. Otóż nie ma w filtrze sportowym tych rowków prowadzących. One tutaj mają zazębić się na tą przegrodę od odmy, żeby bezpośrednio silnik nie pluł olejem. <clears throat> Ale tutaj muszę powiedzieć, że ufam producentowi filtra, że będzie wszystko w porządku. Założyłem to do tej pokrywy airboxa, ponieważ z tej montowanej na motocyklu akurat on by wypadał, więc tutaj lepiej mi leży, zaraz to zakręcam. Jak już wcześniej wspominałem, jestem zwolennikiem tuningu w stylu takim cichociemnym, w związku z tym nie chcę obnosić się z dokonanymi modyfikacjami, więc naklejkę od filtra nakleiłem wewnątrz airboxa, natomiast drugą tutaj w drugiej części. Oczywiście w przyszłości przyszłemu właścicielowi wszystko powiem co i jak, natomiast chciałem to oznaczyć. W ten sposób nie będzie to widoczne i osiągnę zamierzony efekt. To jest dokładnie to, o co mi chodziło. Et voilà, gotowe. Filtr, który zdemontowałem z motocykla, włożyłem z powrotem do pudełka. On mi się przyda, jak nie mnie, to może komuś. On jest po prostu dobry, jest czysty, więc szkoda by go wyrzucać. Filtr między 30 a 40 zł kosztuje, plus przesyłka. No i zaraz wyprowadzę motocykl. Sprawdzimy, jaki ma dźwięk teraz. Posłuchajcie, jak on teraz pracuje.
Filtr zamontowany. Słyszeliście, jak on brzmi na postoju na podnóżku. Przeprowadziłem próbę drogową. Próba drogowa jak najbardziej wyszła pomyślnie. Pomyślnie, ponieważ jest minimalnie odczuwalny wzrost elastyczności. Nie mam rekordu prędkości maksymalnej. Były niesprzyjające warunki, to znaczy wiał mocny wiatr z przeciwka i z boku. Niestety nigdy nie chce mi wiać w plecy. Może by doszło wtedy do tych 140, co jest oczywiście nieosiągalne dla 125, dla skutera. Natomiast jest duży wzrost elastyczności. Wystarczy, że tylko jest bezwietrznie gdzieś za ekranami dźwiękochłonnymi i bez żadnego problemu na prostym odcinku dochodzi wskazówka do 120 km na godzinę, na prostym. I to bez żadnego problemu, całkiem, całkiem fajnie dojeżdża do 120. Natomiast wszystko, co ponad 100 na godzinę, to już jest walka z wiatrem. I to taka naprawdę walka, walka, ponieważ czasem pod górkę mogę jechać, gdy nie ma wiatru, mogę jechać 115 na autostradzie, jest wszystko fajnie. Innym razem znowu ledwo wskazówka opiera się o 100 na godzinę. 90, między 95, nie mniej niż 95. Bywa też tak, szczególnie przy wyprzedzaniu ciężarówek, kiedy jeszcze jest ten, spotykamy gdzieś na wysokości kabiny ten wiatr, napór od strony samochodu przejeżdżającego obok. Generalnie minimalnie zwiększył się bas, jeśli chodzi o dźwięk, bardzo przyjemnie. Bardzo fajnie wypada elastyczność, to znaczy poprawiła się reakcja na gaz po odkręceniu. Ona była zawsze szybka, nigdy na to nie narzekałem, ale w tej chwili jest błyskawiczna. To właśnie nie tyle na wysokich obrotach jest to odczuwalne, co na niskich. To nie są niskie obroty, bo on otrzymuje w granicach 6-7 tysięcy przy normalnej pracy. Ale dzięki temu nie jest tak jak w biegówkach, gdzie musimy skopać bieg, dopiero odkręcić, poczekać, czy on jest w obrotach, który będzie chciał współpracować, czy nie, więc on tutaj zawsze jest gotowy, bo ma w granicach tych 7000 obrotów i kiedykolwiek nie odkręcimy gazu, no to jest strzał, po prostu on idzie. I to mi się bardzo podoba w tym skuterze. No w tej chwili już doszedłem do ściany. Wykonałem wszystkie możliwe modyfikacje dozwolone prawem drogowym. Osiągnąłem te 124 km na godzinę z lekkiej górki. To jest powtórzony wynik z poprzedniego pomiaru, natomiast nic więcej. No ale na prostym mam te 120. Mogę śmiało powiedzieć, że to jest jeden z najszybszych PCX-ów w Polsce. Można by powiedzieć, że najbardziej elastyczny i najszybsza Honda PCX w naszym kraju. No nie mówię, że najszybsza 125, bo oczywiście tu bym skłamał, bo jeśli mamy Hondę Forza czy też Yamaha X-Max, one mają po 15 koni, fakt, że są cięższe, ale seryjnie one wykręcają z górki te 129. W związku z tym, gdyby one były poddane takim modyfikacjom, jak ja poddałem PCX-a, więc można by powiedzieć, że te kilka kilometrów można by zyskać, te 130 kilometrów na prostej byłyby osiągalne. Ale czy to jest tak wiele? Te 10 kilometrów na godzinę to tak naprawdę to jest bzdura, no bo ja tutaj na prostej bez żadnego problemu 120 osiągam. Natomiast różnica w cenie między Hondą Forza a Hondą PCX jest potężna. Dlatego, że nowa Forza kosztuje 21 600 zł. No i generalnie używane egzemplarze bardzo są w cenie. Bardzo często możemy spotkać egzemplarz, który ma 4 lata, ma 3-4 lata, około 30-40 tysięcy kilometrów przejechanych za cenę około 15 tysięcy złotych. Także to jest sporo. Niewspółmiernie dużo w stosunku do tego, co otrzymujemy. Myślę, że następnym krokiem to będzie całozimowy research, ponieważ opuściłem już plan zmiany PCX-a na Hondę Forza, ewentualnie na X-Maxa 125. Jest jeszcze jedna furtka, z której możemy skorzystać, korzystając z prawa jazdy kategorii B. To są trójkołowce. To są trójkołowce typu Peugeot Metropolis, Yamaha Tricity i Piaggio MP3. Tam nie ma ograniczenia ze względu na pojemność. On ma mieć po prostu hamulec ręczny. Wszystkie te trzy pojazdy spełniają tą funkcję, natomiast ja sobie szczególnie upatrzyłem Piaggio MP3 500. 45 koni, do 170 to się rozpędza. Mocno nad tym myślę. Jeśli miałbym zmienić, to biorę pod uwagę wyłącznie Piaggio MP3 500, bądź też robienie prawo jazdy kategorii A, no i wtedy otwierają mi się możliwości, a wtedy już będę celował w jakiegoś Nakeda co najmniej 600, 600, 750, tak żeby już godziwe przyspieszenie miał. Jak sytuacja się wyklaruje, tego nie wiem, czas pokaże, zdam relację, natomiast na chwilę obecną motocykl jest przygotowany do sezonu. Po wymianie olejów, no może jeszcze został mi w CBS-ie płyn hamulcowy do zmiany, może wrzucę nową świecę, bo ta ma 3000 i tak naprawdę czekamy na sezon, czekamy na marzec. Póki co zachęcam do subskrypcji, kliknijcie dzwoneczek, no i poproszę o łapki w górę. Do usłyszenia.